Witam, z tej strony accpetv, to kolejny odcinek Minecraft, pokaz budowy i budowania, a w dzisiejszym odcinku będziemy kończyć budowę szkoły. No i wam pokażę już końcówka hotelu, a jeszcze tam trzeba łóżka wstawić, numery pokojów, ale na razie skupimy się na szkole. Może nie będzie trochę podobne do szkoły, ale dla mnie to będzie szkoła, nie wiem jak tam dla was sobie, to nie będzie podobne do szkoły, ale tam jakoś przeżyje się. Bo ja tak doskonały w budowli to ja nie jestem. Tak jak umiem, tak buduję. I nikt tego nie zabroni. Kto umie, to jak ktoś umie, tak to buduje, widzowie. Jak ja umiem budować, to tak buduję. To to jest niepotrzebne. Wziąłem może trochę do szkoły podobna. Chociaż jeden procent podobne do szkoły. To będzie. Chociaż jeden procent może będzie podobny do szkoły. Widzowie, może chociaż jeden procent będzie podobny do, do szkoły. Może chociaż jeden procent będzie podobny do, do szkoły. Bo dla mnie to takie pół na pół podobne do szkoły, ale inaczej nie umiem budować. Widzowie, musicie wybaczyć, ale inaczej nie umiem budowy robić. Inaczej nie umiem. Widzowie. Tak jak umiałem, tak jak umiałem, to tak zbudowałem, widzowie, drodzy. Tak jak umiałem, to widzowie zbudowałem. Może nie jest podobne to do szkoły, ale można powiedzieć, że mima, mi, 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 minimalnie jest podobne do szkoły. Mi, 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 takie małe mini to podobne do szkoły. Takie mini do szkoły będzie podobne.
Takie mini do szkoły podobne to będzie. Tak jak umiałem, widzowie, to zbudowałem. Jak umiało się, to tak się zbudowało. Widzowie, jak umiałem, tak zbudowałem. Nikt inaczej nie zbuduje. Tak, może troszeczkę będzie podobne do szkoły. To jest jeden procent podobne do szkoły. Inaczej nie umiem budować. Inaczej widzowie nie umiem budować szkoły. Inaczej szkoły nie umiem.
Może tak trochę będzie podobne. <laughs> Tak mi minimalnie. Może tak minimalne będzie podobne. Kla klasy buduję, które nie będą podobne. To to bym są dwie klasy bym wylazły. Widzowie, jak ja nie wiem co to nie umiem budować, ale... Kurczę, miałem takie konto fajne. A nie konto, tylko fajne takie serwery. Serwer miałem, ale musiałem reset komputer, laptopa zrobić i wszystko się pokosowało, nawet w Minecraft i ten serwer. To taka, kurczę, to, to taka sasnota będzie tej klasa. Hmm. Dobra tam. Trudno się mówi. Tak zbudowałem, to tak będzie to wyglądało. Chciałem tak trochę mało podobne do klasy będzie. A inaczej nie umiem budować, widzowie. Tak dawno odcinka z tej, z tej serii nie było, to chciałem wam tak na odmiany dać coś nowego. Nie, to tak nie może być. O. Tu też nie może być. Dobra, to zrobimy tutaj. Może być tak. Dobra, musimy przykryć okno. Inaczej nie zbuduję tego. Inaczej nie zbuduję.
Inaczej nie zbuduję. Inaczej nie zbuduję, tak jak umiem, tak zbudowałem. Mhm. To nie wiem, jak spróbuję. Dobra, nie będzie jak jest. Inaczej nie zbuduję. Mhm. Nie szkodko. Musi być tak. No to tak będzie jak jest, tak. A. Widzowie, inaczej nie umiem budować. Dasz mi w ogóle w komentarzu, kto zbudować mi mógł. Bo ja już nie mam pomysłu na budowę, widzowie. Hmm. Będzie taki stołek, stolik. Sobie dasz mi znać w komentarzu, co zbudować. Ja już nie mam pomysłów na budowę i dlatego tak odcinki się nie pokazuję z tej serii. Bo nie mam pomysłów na odcinki. I dlatego tak się odcinki nie pokazuję z tej serii. Bo nie mam, bo nie mam pomysłu, co budować. Trochę psyt małe, ale trudno się mówi. Drzwi. Mamy jakieś drzwi. Czy nie mamy? Mamy jakieś tam. To na razie niepotrzebne.
Tu jest jedną klasę zrobić. Nie, to nie może być. Dobra, nie będzie jak jest. Widzowie, proszę, nie, proszę dajcie mi jakiś znak w komentarzu, jak się zbudować. Tu, tu dalej już nie mam pomysłu, widzowie, na budowę. Trzy, cztery, pięć. Nie mam pomysłów konkretnych, widzowie, i proszę podpowiedzieć mi coś, co zbudować, bo nie mam pomysłów już. Tu się tu, tu jeden. Tu może zrobię, nie wiem, satnę, pałacenkę. Bo widzowie, ja nie mam pomysłów. Satnę to ja bym zrobił w dół. Tak w dół, to jak to bym w dół musiał zrobić? W dół. Hm. Nie, inaczej nie będzie, bo w dół nie, nie zrobię. Musiał... Nie, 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 nie. Bez satni będzie szkoła. A, bo jest obok budynek. Może tutaj budynek zbuduję. Nie, bo ty, kurczę, nie wiem jak zbudować to satnę. Dobra, coś tam wymyślimy. Nie wiem. Coś się wymyśli. Albo w tym miejscu taka satna będzie. Tu może bardziej. Bo inaczej nie mam pomysłu, widzowie. Może wy macie pomysł, to dajcie mi znać. Może pod tymi schodami zrobię satnę. Łazienki, nie wiem, kurczę, mało budynek zbudowany. Tam zbudujesz i... Tak, powiedzmy, że takie trochę podobne do szkoły.
Bo mi są trochę podobne do szkoły jest. Widzowie. O kurde. To będzie taki mały łazienka, bo to... Tylko z tej strony drzwi nie będą, tylko z drugiej. A ostatnie zrobimy. O. I naszym widzowie ja nie mam pomysłów. Łazienka to powinna tu być. Będzie szatna. Takie szat, szatny może zrobimy tu. A tu łazienkę nie wiem, zobaczymy jak to zrobi, bo ja już, kurczę widzowie, nie wiem jak to zrobić. Szczerze powiem, nie wiem. Już kurczę dwadzieścia minut prawie film. Widzowie, nie mam pomysłu na budowę. Taka mała klasa będzie. Nie, nie mam miejsca więcej. Hmm. No zrobimy takie pod... Tak zrobimy. Podwójne drzwi będą. Może. Albo...
Dobra, nie będzie tak. Tego już rezygnujemy. No, tak zrobimy bez tego. A ja już widzowie nie mam pomysłów. Nie mam pomysłu. Nie mam pomysłu na budowlę i dlatego tak odcinków nie ma z tej serii. A wiem, że wam się to podobało. A wiem, że to się wam podobało. Kurczę, już dwadzieścia jeden minut. Długo. Długo. To będzie mała szatna. W tym miejscu będzie szatna, widzowie. Bo na klasę to za mało będzie pomieszczone. Zrobimy szatnę. Szatnia to będzie. Tutaj taki magazynek, to podłóg można, um, jak to umyślę, jak będą drapani przątaski. Magazyn, czy jakoś to tam nazwać. Magazynek. Albo, albo W C. Albo W C zrobimy takie. Może łazienka tu będzie, widzowie. Dacie mi znać w komentarzu, co tu łazienkę zbudować, to taki... Hmm. Kurczę, taki... Do, mo, do mopów, takie tam. Do mopu. No, taki drapanie przątaski miejsce. Teraz jest nasówka zrobić łazienkę si.
Dobra, to dobrze, lepiej będzie tak. Drzwi. To żadne zrobimy. A to nie wiem, W C albo dacie mi znać w komentarzu widzowie. W C albo ten kurde. Teraz skończę widzowie ten odcinek, bo za długi będzie, tylko dopisem tu. Widzimy się w kolejnym odcinku. No widzowie, skończymy nad tym się budowie, widzimy się w kolejnym odcinku przy budowie kolejna część będzie budowę szkoły. To to jest pierwsza część skończenia szkoły. Dziękuję za oglądanie, zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowania i komentowania. Widzimy się w kolejnym odcinku. Siemano! I powodzenia.